Czekamy na decyzję N F Z-u, oddział wojewódzki w Kielcach. Zgłosiliśmy jako szpital akces o utworzenie poradni onkologicznej. Na najbliższej Radzie Społecznej Szpitala będziemy również w strukturze szpitala taką poradnię umieszczać. Poradnia długo oczekiwana i tu nie ukrywajmy, panie z Amazonek przez swoje wielo-, wielokrotne prośby też były inicjatorem tego, aby to wyzwanie podjąć i są lekarze, którzy chcą pracować w tej poradni, są to bardzo dobrzy specjaliści i ja się również z tego bardzo cieszę, że taka poradnia będzie mogła u nas w szpitalu funkcjonować, bo nie ukrywajmy, tych zachorowań, y, onkologicznych jest bardzo dużo i myślę, że taka bliskość, y, jeśli chodzi o pacjentów, bo, y, w tym momencie musieli jeździć do innych nawet województw, na pewno też będzie służyła temu, aby, aby to wykrywanie wcześniejsze, y, nowotworów było skuteczniejsze i aby taka pomoc była jak najbliżej.